Rozpuszczono dwa przecinek dwadzieścia cztery decymetra sześciennego amoniaku w pół decymetra sześciennego wody, otrzymując roztwór o gęstości jeden przecinek trzydzieści pięć grama na centymetr sześcienny. Oblicz stężenie molowe tego roztworu. Przyjmij gęstość wody równą jeden gram na centymetr sześcienny. Wynik podaj z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku. Mamy dwa przecinek dwadzieścia cztery decymetra sześciennego amoniaku rozpuszczonego w zero przecinek pięć decymetra sześciennego wody. W efekcie tego rozpuszczenia powstał roztwór o gęstości jeden przecinek trzydzieści pięć grama na centymetr sześcienny. Naszym zadaniem jest obliczyć stężenie molowe tego roztworu. W tym zadaniu należy założyć, że mamy reakcję, która przebiega w warunkach normalnych, a jeżeli mamy warunki normalne, to jeden mol każdego gazu w warunkach normalnych zajmuje tą samą objętość, czyli dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego. A skoro jeden mol gazu, czyli jeden mol N H trzy zajmuje dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego, to dwa przecinek dwadzieścia cztery decymetra sześciennego zajmuje x moli N H trzy. I to trzeba policzyć. X równa się jeden mol razy dwa przecinek dwadzieścia cztery decymetra sześciennego podzielone na dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra. Tutaj skracamy. X równa się dwa przecinek dwadzieścia cztery podzielić na dwadzieścia dwa przecinek cztery, czyli to będzie równe zero przecinek jeden mola. Skoro mamy zero przecinek jeden mola N H trzy, to aby obliczyć tego masę, to musimy mieć informację o masie molowej. A masa molowa N H trzy będzie równa masie molowej N oraz trzy razy masie molowej H. Zatem masa N H trzy będzie równa masie N, czternaście gram na mol, plus trzy gramy na mol. Masa N H trzy równa się zatem siedemnaście gram na mol. Czyli siedemnaście gram tej substancji znajduje się w jednym molu, a skoro siedemnaście gram przypada na jeden mol, to w zero przecinek jedna dziesiąta mola tej substancji będzie Y, a Y będzie równe po prostu zero przecinek jeden mola razy siedemnaście gram przez jeden mol. I tutaj skracamy. Y zatem będzie równy jeden przecinek siedem grama i to jest nasza masa substancji N H trzy. Mamy już masę substancji równą jeden przecinek siedem grama N H trzy. Musimy teraz obliczyć masę wody, która była dodana. Tutaj mamy pół decymetra sześciennego. Pół decymetra sześciennego to jest inaczej pięćset centymetrów sześciennych. A skoro gęstość wody równa się jeden gram na centymetr sześcienny, to skoro mamy pięćset centymetrów sześciennych, to automatycznie będziemy mieć pięćset gram wody. Oczywiście to można również policzyć ze wzoru na rho, gdzie rho równa się m przez v, zatem m będzie równe rho razy v, czyli m będzie równe rho jeden gram na centymetr sześcienny razy pięćset centymetrów sześciennych, więc m będzie równe pięćset gram. Mamy już podaną masę wody i masę substancji, czyli masa całego naszego roztworu będzie równa pięćset gram plus jeden przecinek siedem grama, czyli pięćset jeden przecinek siedem grama. W wyniku przeprowadzenia tego doświadczenia otrzymano roztwór o gęstości jeden przecinek trzydzieści pięć grama na centymetr sześcienny. Skoro mamy roztwór, który ma gęstość jeden przecinek trzydzieści pięć grama na centymetr sześcienny, a wiemy, że mamy tyle tego roztworu, czyli pięćset jeden przecinek siedem, to z tego po prostu musimy obliczyć V, ponieważ rho równa się M przez V i tak rho już mamy, M już mamy, czyli brakuje nam V. Zatem V równa się M przez rho i V będzie równe pięćset jeden przecinek siedem grama przez jeden przecinek trzydzieści pięć grama na centymetr sześcienny. I tu nam się skróci. Zatem objętość naszego roztworu będzie równa trzysta siedemdziesiąt jeden przecinek sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt sześć centymetra sześciennego. Teraz jakie jest stężenie molowe tego roztworu? Skoro w trzysta siedemdziesiąt jeden przecinek sześć dwa dziewięć sześć centymetra sześciennego roztworu znajduje się jeden przecinek siedem grama N H trzy, czyli masa substancji, to w tysiącu centymetrów sześciennych znajduje się Z. Dlaczego tysiąc centymetrów sześciennych? Przypominam, że tysiąc centymetrów sześciennych jest to jeden decymetr sześcienny, a stężenie molowe zawsze liczymy w jednostkach mol na decymetr sześcienny. Zatem Z będzie równe tysiąc razy jeden przecinek siedem podzielić na trzysta siedemdziesiąt jeden przecinek sześć dwa dziewięć sześć. Ile zatem wynosi stężenie molowe tego roztworu? Skoro w objętości trzysta siedemdziesiąt jeden przecinek sześć dwa dziewięć sześć centymetra sześciennego znajduje się jeden przecinek siedem grama N H trzy, a to jeden przecinek siedem grama stanowi zero przecinek jedna dziesiąta mola N H trzy, to w tysiącu centymetrów sześciennych znajduje się Z. Dlaczego tysiąc centymetrów sześciennych? Przypominam, że tysiąc centymetrów sześciennych to jest tyle samo co jeden decymetr sześcienny, a stężenie molowe zawsze liczymy w molach na decymetr sześcienny. Zatem Z będzie równe tysiąc centymetrów sześciennych razy zero przecinek jeden mola przez trzysta siedemdziesiąt jeden przecinek sześć dwa dziewięć sześć centymetra sześciennego. Z zatem równa się zero przecinek dwa sześć dziewięć, czyli w przybliżeniu do dwóch miejsc po przecinku stężenie molowe równa się zero przecinek dwadzieścia siedem mola na decymetr sześcienny. Oczywiście tutaj mogliśmy od razu zamienić to na decymetry sześcienne, natomiast ponieważ tutaj przyjęliśmy również centymetry sześcienne, podobnie jak tutaj, to możemy również bez zamiany na decymetry możemy obliczyć to zadanie i obliczyć Z, zawsze wyjdzie ten sam wynik.